Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Poniższe zestawienia dotyczą ocen na świadectwach uczniów pewnej szkoły. Wiadomo, że wszystkich ocen niedostatecznych było piętnaście. Ile ocen celujących otrzymali chłopcy, a ile dziewczęta? To zaczynamy od tego, że wszystkich ocen niedostatecznych było piętnaście, czyli patrzymy na diagram tam, gdzie jest razem. Tutaj mamy oceny niedostateczne, czyli jest to pięć procent. Zapisujemy sobie, że pięć, jeden przecinek półtora procenta miałam powiedzieć, z wszystkich uczniów, czyli my nie znamy tej liczby, czyli z x, to piętnaście. Zamieniamy to na ułamek dziesiętny, czyli mamy zero przecinek zero jeden pięć z namnożenie tutaj x, piętnastka do przepisania. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej, czyli mamy x równa się piętnaście i dzielimy na zero przecinek zero jeden pięć. Przesuwamy teraz przecinek o trzy miejsca. To tutaj mamy piętnastkę. piętnaście na piętnaście to jest jeden i przepisujemy trzy zera. Czyli do tej szkoły uczęszcza tysiąc uczniów. I teraz musimy tutaj ogarnąć liczbę chłopców i dziewcząt. Znowu robimy to na tej samej proporcji, że dwa i pół procent z Y to będzie te piętnaście. Hop. Bo tutaj mamy ocenę niedostateczną. No to znowu taki sam zapis, jak było tam. Dzielimy. Przesuwamy znów przecinek o trzy miejsca. W stu pięćdziesięciu dwudziestek piątek mieści nam się sześć, czyli przepisujemy dwa zera. No to do tej szkoły chodzi sześciuset uczniów. To liczba dziewczyn to będzie oczywiście czterysta. Zapiszmy sobie tutaj, że chłopców jest sześciuset, dziewcząt czterysta, łącznie wszystkich uczniów jest tysiąc. I teraz mamy tutaj wyliczyć ilość ocen celujących. Oceny celujące mamy tutaj, czyli u chłopaków cztery procent, u dziewcząt pięć procent. pięć procent oczywiście z liczby tej. No to zaczynamy od chłopców. Idziemy szóstki u chłopców. To cztery procent, czyli zero przecinek zero cztery z sześciuset. Dwa miejsca po przecinku niwelują nam się z dwoma zerami. sześć razy cztery to dwudziestu czterech chłopców otrzymało szóstki, a u dziewcząt mamy pięć procent z czterystu, bo jest ich mniej. To wymnażamy i otrzymujemy tutaj dwadzieścia. I oczywiście odpowiedź, że chłopcy otrzymali dwadzieścia cztery oceny celujące, a dziewczyny dwadzieścia ocen celujących. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.